Po kilku latach udało się nam zrealizować projekt mojej żony, żeby wynieść się z dużego domu do małego, funkcjonalnego pomieszczenia, w którym będzie wszystko i w którym będzie się nam łatwiej żyło. Dlatego pomieszczenie to powstawało dosyć wolno, było wiele razy przeprojektowywane, wymyślane nowe elementy, aż prawie że jest gotowe w tej chwili.
W naszym nowym domu mieszkamy zaledwie kilka miesięcy. Wprowadziliśmy się we wrześniu. Żal było się nam wyprowadzać z naszego poprzedniego domu, bo to dom rodzinny. W tamtym domu od czterdziestego piątego roku mieszkał mój dziadek z rodziną, później moi rodzice z nami, później od rodziców otrzymaliśmy my ten dom. I szczęśliwym trafem losu dom został <laughs> w rodzinie, a mianowicie od tych paru miesięcy mieszka tam nasza córka. Nasz nowy dom staraliśmy się urządzić wygodnie, funkcjonalnie. Na jednej przestrzeni mamy sześć kącików. <laughs> Jest to kącik kuchenny, kącik łazienkowy, kącik wypoczynkowy, sypialniany, mały kącik do pracy i tu mamy taki jadalno-wypoczynkowo-widokowy kącik.
O, jesteśmy z żoną projektantami. Ja przez kilka lat pracowałem w fabrykach mebli, projektując je, a żona jako grafik projektowała zarówno modę, jak i wzory tkanin, głównie meblowych, które potem ja używałem do projektów i, i, i moi znajomi i przyjaciele bardzo mi zazdrościli takiej owocnej współpracy. Ten dom składa się z, właściwie z trzech kondygnacji. Jest to jeden z niewielu domów we wsi podpiwniczony, gdzie mamy ogromny magazyn różnych fajnych rzeczy. Na parterze znajduje się kuźnia i dawna stajnia, która została przerobiona na pokój gościnny. No a jesteśmy na poddaszu, na którym było zwykle trzymane sianko dla zwierząt. Kuchnia to głównie projekt naszej córki. Wiele elementów zdobywaliśmy z kolei my, z których ona potem składała ten zakątek. Kamienie są piaskowiec z niedalekiej ruinki.
Łupek to jest nasz ulubiony kamień. Ten akurat kawałek to jest łupek polny. Drzwiczki zrobił nam kowal od pieca chlebowego. Natomiast te odpaleniska są rekonstrukcją, odlewem wykonanym w niedalekiej hucie w Baworowej. Inne elementy, takie jak to stare drewno, to też pozyskujemy z rozbiórek, jak cegłę, to jest cegła palcowa, mniej więcej osiemnastego, może z początku dziewiętnastego wieku. Są na, na wszystkich są ślady pociągnięcia ręką. Na niektórych y, nawet są odciski psich łap. W kuźni także robimy takie drzwiczki y, z blach albo bardzo starych, które tutaj znajdujemy na złomowiskach, albo trzymamy je przez kilka sezonów na dworze i rdzewieją, aż przyjdzie na nie pora wykorzystania. Jednym z takich elementów, które przenieśliśmy z tamtego domu, jest grafika Dürera, którą kiedyś podarowałem mojej żonie, jak bardzo dużo wyjeżdżałem, żeby pamiętała, jak wyglądam.
Jadalnię mamy pod ręką, stół wygodny dla nas dwojga i dla naszych gości, których mamy tu często. Stół, jak wiele innych starych sprzętów, kupiliśmy w domu prywatnym. Ciągle jeszcze możemy znaleźć ładne, stare sprzęty. Zdarzyło nam się bardzo piękną malowaną szafę znaleźć w chlewie. W części kuchennej mamy na podłodze kafle, natomiast w pozostałej części świerkowe deski. Świerk jest drewnem bardzo jasnym, dlatego znalazłam sposób, by ocieplić tą dużą płaszczyznę podłogi. Bardzo, bardzo jasne pastelowe bejce są tu użyte w kilku odcieniach. Tu mamy niewielki kącik do pracy, w którym na razie nikt nie pracuje. Może dlatego, że pod nami w tym budynku na parterze mamy kuźnię, a również na tej samej posesji w sąsiednim budynku mamy dużą pracownię tkaniny, więc jest gdzie pracować. Do naszego kącika do pracy przywędrowała <laughs> kołyska. Kołyska należy do naszego małego wnuczka Konstantego, który tu często gości. Jest to prezent od naszych przyjaciół. Kołyska została zrobiona wysoko w górach, w Karkonoszach. W kąciku sypialnianym łóżko znalazło swoje miejsce pod oknem dachowym. W poprzednim domu również mieliśmy łóżko Pod oknem dachowym z widokiem na niebo i przyzwyczailiśmy się bardzo do tego miłego widoku. Lubimy popatrzeć wieczorem na gwiazdy. Łóżko sami zrobiliśmy, jest duże, wygodne i jest przykryte narzutą patchworkiem, który uszyłam sama. Ten kącik wyodrębniłam ustawieniem szaf. Stara malowana biblioteczka wysłania nam kącik i mam tu jeszcze jedną ciekawą szafę. Ta szafka wewnątrz posiada kilka szufladek, w których mieścimy wiele rzeczy.
Kącik wypoczynkowy, jak sama nazwa wskazuje, służy do picia piwa i patrzenia, co się ciekawego dzieje w pejzażu. Jest tu zgromadzone wiele różnych rzeczy z różnych epok i światów. Barokowa śląska skrzynia, współczesne meble, stołek z Kamerunu, czeskie piwo. A łazienkę zaprojektowała moja żona, wykorzystując okna zdemontowane w Gryfowie z dużej fabryki, oczywiście kamienie, a szyby są specjalnie matowione, klejone, bo nie dało się podrobić lepiej tych autentycznych, zaklejonych przez sto lat brudem. Dziewczyna jest to jeden z prezentów moich dla żony. Znalaz-, znalazłem taką barokową dziewczynę u znajomego, który nie bardzo wiedział, co z nią zrobić. Statek, a jest to replika jakiejś korwety siedemnastowiecznej. Umywalka stoi na kamieniu do ostrzenia noży. Reszta szafki jest wykonana z metalu i z drewna, które pochodzi z tej podłogi tutaj ze stodoły.
Mimo że mieszkamy tu krótko, bardzo dobrze nam się tu mieszka. Bardzo się cieszę, że zmieniliśmy nasz dom. W tym mieszkaniu mamy mniej przedmiotów, mniej obowiązków. Nie musimy już tak dużo pracować na opał, żeby ogrzewać ogromny dom. Jest fajnie.